Witam w 977. części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem autorstwa doktora Jakuba Bożydara Wiśniewskiego, który pozwoliłem sobie zatytułować Ponadczasowa symbolika. Skład osobowy obecny przy scenie Bożego Narodzenia pozwala wysnuć dość oczywiste, choć nie dość często uświadomione wnioski dotyczące intelektualnych kwalifikacji niezbędnych do odkrycia prawdy przez duże P. Otóż z jednej strony widzimy w tej scenie pastuszków, czyli szczerych i pokornych prostaczków, a z drugiej strony trzech króli, zwanych bardziej poprawnie mędrcami ze wschodu. Innymi słowy, z jednej strony widzimy tam osoby, które tak ufnie i bezpretensjonalnie trzymają się naturalnego światła rozumu, że uchwytują najważniejszą z prawd w sposób całkowicie intuicyjny, a z drugiej strony osoby, które cechuje nie jedynie spryt, inteligencja czy nawet erudycja, tylko autentyczna mądrość, a więc nieposzlakowana intelektualna moralność i umysłowa niezłomność. Jeszcze zaś inaczej rzecz ujmując, mamy tam do czynienia po pierwsze z osobami, które nie myślą o swoim myśleniu, a po drugie z osobami, które rzeczywiście i świadomie myślą, a nie jedynie myślą, że myślą. Z kolei wszyscy ci, którzy sytuują się gdzieś pomiędzy, saduceusze, faryzeusze, uczeni w piśmie, politycy, dygnitarze i klakierzy wszystkich tych grup, pozostają ślepi mimo swoich intelektualnych czy moralnych pretensji. Wniosek z tego taki, że prawda pozostaje dla danej osoby tym bardziej nieuchwytna, w im większym stopniu nasiąknie ona podobnymi pretensjami. To z kolei sugeruje, że najbardziej niebezpieczne jest w tym kontekście życie w takim systemie społecznym, politycznym i edukacyjnym, który podobne pretensje w największym stopniu namnaża, potęguje i instytucjonalizuje. Jest to wniosek o tyle aktualny i trzeźwiący, o ile właśnie w takim systemie żyje człowiek dzisiejszy. Otóż tak zwana demokracja przedstawicielska daje mu przekonanie, że jest na tyle bystry, by rządzić innymi, tak zwane państwo opiekuńcze wprowadza go w przeświadczenie, że jest na tyle ważny, by móc żyć cudzym kosztem. Łatwe wchodzenie w posiadanie wyższego wykształcenia każe mu sądzić, że przynależy w jakimkolwiek stopniu do umysłowej elity. Technologiczne gadżeciarstwo budzi w nim mniemanie, że może sterować rzeczywistością, a toksyczna mieszanina neomarksizmu i postmodernizmu, której wcale nie trzeba umieć nazwać, budzi w nim konstatację, że każdy ma swoją prawdę, a kto jej nie uznaje, ten jest ciemiężycielem i dyskryminatorem. Innymi słowy, żaden system w historii nie namnażał w takim stopniu ćwierć inteligentów, gadających głów, fanfaronów, roszczeniowców, szarlatanów i narcyzów przy jednoczesnej bezprecedensowo gruntownej eliminacji zarówno uczciwych prostaszków, jak i autentycznych mędrców. Nic zatem dziwnego, że w zakresie odkrywania prawdy i sprawnego posługiwania się nią, zwłaszcza gdy idzie o jej odmianę autoteliczną, a nie instrumentalną, wypada on nadzwyczaj blado. Zdaje się zatem, że najskuteczniejszym sposobem na niebycie wchłoniętym przez ową intelektualnie jałową grupę środka jest bycie świadomie antysystemowym, to znaczy z jednej strony wystrzeganie się przeświadczenia, że systemowy konsensus jest w jakimkolwiek stopniu wyznacznikiem prawdy, a zbieranie systemowych pochwał i apanaży jakimkolwiek świadectwem zbliżenia się do niej, Zaś z drugiej strony nieangażowanie się w żadne wielkie antysystemowe krucjaty wymagające potencjalnie nieograniczonej ilości czasu i gorliwości. Podsumowując, rzecz tu w konsekwentnym zachowywaniu zdrowego dystansu wobec wszystkiego, co mieni się nowoczesnym, przełomowym, prestiżowym czy postępowym, ale i swojskim, poufałym, standardowym czy autorytatywnym, po to by w jak największym stopniu móc zbliżyć się do tego, co ponadczasowe, fundamentalne i niezawodne, czyli pozasystemowo prawdziwe. Tylko wtedy, jak należy przypuszczać, będzie można jak najskuteczniej korzystać zarówno z nieomylnej intuicji szczerego prostaczka, jak i pieczołowitej dedukcji mędrca, czyli dostrzegać przewodnią gwiazdę, która wskaże pewną drogę pośród manowców, nawet na najbardziej zadymionym niebie. Bardzo dziękuję.